Na ciebie. To pilnuj.
Jednym ruchem robię bułę, zgarniam hajs jak jubiler. Sprawdzam cegłę, daję dalej, a nie kreślę linię. Mam w schowku to, co chciałeś, bo chcą następny bilet. Jak ty masz special talent, to ja jestem limited. Każda porcja idzie w ruch, byle wleciał becel. Każdy chce zarabiać brudem, ale nie chce iść leżeć. Chowam brudną gotówę w bardzo czystą kieszeń. Mój safe, nowe jeans odkładam na nową betę. Blok pachnie jak top shelf ma 10. Urząd skarbowy wciąż patrzy na ręce. Daje mi łeb w hotelowej łazience. Jak poprosi ładnie, to zaproszę ją na więcej. Zarabiam, jak nie widzi, udaje, że nie słyszy, kiedy robię coś. Jakby mieli wjechać, to jest pusto, mąkę mam na tort. Patrzy na mnie fajna sugar mami, ja mam własny sos. Karty noszę jako rekwizyty, mam fizyczny sort. Z zakrętu wychodzę gładko, 5-3-0 kuca rzuca, a ja trzymam twardo. Nie trzymam.